Cześć, jestem Kapral i witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a w dzisiejszym filmie przedstawię wam 10 najczęściej banowanych postaci w Power League, czyli w nowym trybie w Brawl Stars. Jeżeli taki film Ci się spodoba, to zostaw koniecznie łapkę w górę pod tym filmem. Nie zapomnij także zostawić suba, szczególnie jeżeli jesteś nowy, bo teraz będę się starał robić więcej takich ciekawych i informacyjnych filmów na kanale. A już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. A więc zacznijmy od tego, że Frank, czyli właśnie jedna z tych osób, które odpowiadają za Brawl Talki, na swojego Twittera wrzuciła takiego naprawdę fajnego tweeta, na którym umieściła właśnie taką listę najczęściej banowanych postaci, oczywiście w trybie Power League. No i my sobie je teraz przejrzymy wszystkie, no i je sobie omówimy, dlaczego akurat one zostały wybrane. Jako pierwszego na liście mamy Tika i tutaj naprawdę się nie dziwię, że ludzie banują tą postać, bo sam ją banuję. No on przede wszystkim ze względu na to, że niedawno dostał nowy gadżet, który jest naprawdę mega mocny i zarazem wkurzający, ponieważ powoduje on to, że no, z bliskiej odległości możemy naprawdę w bardzo łatwy sposób odepchnąć przeciwnika i teraz dużo osób właśnie korzysta z tego gadżetu. No bo naprawdę no, on mega ułatwia nam gierkę tą postacią i właśnie mega denerwuje przeciwników. Następnie mamy Amber i co do Amber, to tutaj jakoś nie będę dużo gadał, bo tak naprawdę ona od samego wyjścia była mocna, dalej jest niby mocna i widać to, no bo ludzie ją banują. Następnie mamy Byrona, jego duży plus to jest wiadomo to, że może leczyć on swoich teammateów. Najczęściej spotykam go, jeżeli chodzi o ligę, na Hejście oraz na Siege'u, bo jak już się pewnie zorientowaliście, to też nie jest tak, że możemy w Lidze Mocy na każdym trybie wylosować każdą mapę, która jest ogólnie dostępna do tego trybu, bo na przykład aktualnie na takim hejście możemy zagrać tylko na dwóch mapach, tak. Są chyba tylko dwie mapy dostępne, bo ja w nim, no ja w tej lidze na razie prawie zawsze gram, aktualnie tak przestałem wbijać pucharki i naprawdę do tej pory gram tylko na dwóch mapach, więc obstawiam, że właśnie te mapy tak będą się co jakiś czas zmieniać. Następnie mamy Jessie, która z tego co mi się wydaje to nie w tej, ale jeszcze w tamtej aktualizacji dostała buffa i naprawdę stała się mocną postacią, dużo osób zaczęło ją puszować, ja też sam wbiłem ją na 25. rangę. No i ogólnie dalej jest mocna. Jej gadżet też spowalniający jest bardzo fajny. No i ogólnie no tutaj też nie ma już co gadać o tej postaci. Następnie mamy Sprouta. Też się nie dziwię, że go oczywiście banują, bo zazwyczaj gracze grają nim na midzie, na takim hot zone. Jest akurat taka idealna mapa, żeby tam wziąć na mida tego kiełka i tam rozwalać przeciwników. No i z reguły się właśnie Sprouta bierze na mida i tam się robi naprawdę dobrą robotę.
Następnie mamy Piper, no którą z reguły się pewnie banuje na tej mapie na Bounty. Jest tam taka jedna otwarta i myślę, że właśnie ze względu na tą mapę znajduje się ona na tej liście. Następnie mamy Pana P, czyli postać, której też tutaj nie mogło zabraknąć. Jest ona naprawdę mega mocna na tryby 3 na 3. Między innymi wykorzystuje się jego do grania na prawej czy tam lewej stronie. Jak gracie Gem Graba, to nawet możecie pójść na mida, bo no ten pingwin będzie mega denerwował waszych przeciwników. Jeszcze jak będziecie mieli ten drugi gadżet, więc no naprawdę jest to tutaj zdecydowanie postać, którą opłaca się banować. Ostatnimi trzema postaciami jest Bo, Rosa oraz Edgar. No i może zacznijmy od samego końca, czyli właśnie od tego Edgara, który wiadomo może szybko przez gadżet naładować ulta, wskoczyć na was, no i was zabić. Zazwyczaj się tak fajnie wskakuje na takiego Dynamike'a, mimo że on ma gadżet i może nas zatrzymać, no to i tak raczej zdążycie tym Edgarem go porobić. Tak samo jest w przypadku takiego Barleya, Kiełka z Tickiem, no to no on ma ten gadżet, który może go odepchnąć, więc to też może nie być takie łatwe, no ale ogólnie się go banuje, bo naprawdę może on narobić nam dużo kłopotów. No i została nam jeszcze Rosa oraz Bo, ale myślę, że na temat tych postaci tutaj nie ma wam co opowiadać. Po prostu zaliczają się one do najczęściej banowanych postaci w trybie Power League. No i to by było na tyle w tym filmie. Daj znać w komentarzu, czy chcesz więcej takich typu materiałów. Jeżeli Ci film spodoba, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę. A jak jesteś nowy, to nie zapomnij zasubskrybować tego kanału. A już nie przedłużam. Dzięki za oglądanie. No i cześć!